Ile osób stanęło na Marsie? Pytanie do ciebie.
0.
Ja myślę, że 5.
Debil.
Była w tym kobieta jakaś?
Na pewno.
Yuri Gagarin.
I co powiedziała, jak stanęła na Marsie?
Duże.
Co?
Bardzo elokwentna była.
<laughs>
W którym wieku wynaleziono koło?
Kurwa, nie wiem. Jakimś drugim? Pierwszym? Albo jakimś, kurwa, w sensie 3000, 3500 przed naszą erą? No wiadomo, łatwe pytanie.
Tysiąca lat przed naszą erą.
Super!
IX wiek.
<laughs> Julka, kiedy?
Piąty wiek.
Piąty wiek.
XVI.
Czyli przed XVI wiekiem nie było koła.
Ale jakim cudem oni o tym wiedzą, przepraszam? Wiecie, co ja dzisiaj zobaczyłem? Zobaczyłem, chłop mi, wyświetliło mi się na TikToku zdjęcie, które obrazuje wszechświat jakieś 400 chyba tysięcy, 400 lat po stworzeniu świata. Rozumiesz to? Rozumiesz to? Niezłe gówno, co? <laughs> Z internetu wiedzą? I to jest wytłumaczone tak, że jak teleskopem, no nie, bo światło ma jakąś prędkość, nie? Tam ileś tam, nie wiem, 300 tysięcy kilometrów na godzinę, chuj wie ile. Prędkość światła, nie? I zanim na przykład światło trafi z Księżyca na Ziemię, zajmuje mu to około jednej sekundy. Więc my jak patrzymy na Księżyc, to patrzymy go sprzed jednej sekundy, czyli jakby wstecz, nie? Jak patrzymy na Słońce, na przykład Słońce widzimy tam sprzed paru minut, nie? Czyli jakby tam, nie wiem, 8 chyba czy 7, więc jakby Słońce wybuchło, to my byśmy wiedzieli o tym na Ziemię dopiero po 7 minutach około, nie? No i teleskopy mamy tak popierdolone, że my możemy patrzeć nawet kilka milionów, a nawet miliardów lat wstecz. I to jest zdjęcie, które jakiś teleskop zrobił w ogóle przed tym, z jakimiś, kurwa, galaktykami, które w ogóle naukowcy znaleźli, że są, im dalej spojrzysz, czyli tak naprawdę im bardziej w czas się cofniesz, no bo patrzysz tak naprawdę w przeszłość, bo zanim to światło dotrze do nas, to minie kilkaset milionów lat świetlnych i zobaczyli, że kiedyś wszystkie te galaxies, czyli te wszystkie, jak się nazywa galaxies po polsku? Wszechświaty, nie wszechświaty, jak się nazywa? Te galaktyki, one kiedyś były dużo prostsze i jak zrobili taką mapę z tych galaktyk, które po kolei przez, jakby za pomocą teleskopów można zobaczyć, to te, co są najbliżej nas, oddalone na przykład, nie wiem, o parę milionów lat świetlnych, to są mega skomplikowane i w ogóle mega rozbudowane, a te, które są już parę miliardów lat, to są mega proste. I im się zaczęło to jakby zgadzać, no bo kiedyś jak galaktyki powstawały, to na początku powstawały jako takie proste rzeczy, dopiero potem ewoluowały w trakcie czasu.
I teraz te nasze galaktyki obecne są mega skomplikowane w porównaniu do tego, co było na kiedyś. I to jest zdjęcie jakiejś skorupy w ogóle wszechświata, które udało im się zrobić. To jest jajko wielkanocne? Nie, no właśnie, to jest jakaś skorupa, kurwa, wszechświata. To się jakoś nazywa. Nawet. To jest jakieś popierdolone gówno w ogóle to, co się dzieje w wszechświecie, nie? O, patrz, patrz to, patrz. To jest to, czat, patrz. Rozumiesz, tak jak my daleko możemy... Patrz to, zobacz to. Patrz. Dark Energy Acceleration Expansion. My jesteśmy gdzieś, kurwa, pewnie tutaj, nie? I tutaj masz tak. Galaktyki, galaktyki, galaktyki. Tu masz, kurwa, coś i to jest tego zdjęcie. 13,77 billion years. I ludzkość może to zobaczyć za pomocą, kurwa, tego. Co ty pierdolisz, stary? Menders nawet iPhone'em nie potrafi zdjęcie robić, a ty mówisz, że jakaś galaktyka coś tamten? Rozumiesz, że my z Ziemi możemy zobaczyć coś, co jest oddalone około, kurwa, 13 bilionów lat temu. Znaczy bilion to są miliardy po polsku, nie? Millions, billions, tak. Miliony i miliardy. 13,7 miliardów lat temu. No i co? Kurwa, gówno. Za co ban na GTA? Nie mam bana na GTA. Nieźle, a ja okularów bez numerów ten? Dobra, dawaj maturę. Ale wam to nie rozwala mózgu w ogóle kompletnie? Że są teleskopy na świecie, u nas, tam koło nas, kurwa. Że mogą zobaczyć praktycznie, zobaczyć tak daleko, jak zobaczyć stworzenie wszechświata. Nie. Czyli nadal wam, kurwa, wytłumaczenie, że to Bóg stworzył, to jest git. <laughs> Ja nie wiem, Thorek, ty mi coś pierdolisz, mi mama mówiła, że Bóg na początku stworzył ziemię, na początku był chaos, bo chaos... A ty mi coś pierdolisz o teleskopach. <laughs> Spierdalaj, daj mi maturę, to bzdurę. <laughs> A poza tym ziemia jest płaska. <laughs> To jest insane, nie?
Pepo hej kochany czacik i cudowny streamerze Bluszczu.
Siema, baby moczy, dziękuję za 4 miesiące, napisy końcowe, dziękuję bardzo. Skosisz za mnie trawę? Nie. Pozdrawiam. Ale to nie wyklucza stworzenia przez Boga. Wytłumaczenie, że był samoczynny wybuch, ma tyle samo sensu. No. A, czekaj, ja nie będę się sprzeczał.
Nie no, mogło być w sumie.
Powozy były, nie?
No były. No to stawiam XIV wiek.
To kiedy?
XIV wiek.
Powiem, że 13.
Jezus nie znał koła.
Jak sądzisz?
XIV.
XIV. Czyli na przykład Rzymianie nie mieli wozów, które miały koła.
Masz znikomą wiedzę, ja też.
Mieli.
No, tylko ja wierzę, że to była nauka, ty wierzysz, że to był Pan Bóg.
Mieli. To jak sądzisz kiedy? Druga odpowiedź.
No to tyle, nie? Taka różnica.
No to też XIII, tak?
O, to powiem ci tak, a czy rydwany w czasach starożytnych miały koła?
Tak.
No, to jeszcze wcześniej, nie?
No to XII wiek.
A to dosyć chyba późno było, chociaż... No nie wiem do końca, nie wiem kiedy, koło XVIII?
Czyli kiedy?
Ja ci dałem nową informację, tak?
Aha.
Że Rzymianie, starożytni Rzymianie, tak, wcześniej, mieli już powozy.
W X.
Jak telefon był w XV.
Telefon.
I wtedy Bóg powiedział, teleskopy powstańcie, żeby ci ludzie na ziemi się kłócili, czy istnieje, ale beka kappa.
No nie no, dla mnie akurat religia to jest kwestia, wiesz, taka, że w sensie super jak komuś pomaga, nie? Ale ja nigdy raczej nie będę w nic takiego wierzył, bo dla mnie jest bardzo proste wytłumaczenie, że ludzkość od zawsze, od zarania dziejów miała taką potrzebę wiary w coś, nie? I tych religii było tyle na świecie, tak kurwa dużo i różnych, i tak różniących się od siebie, że to po prostu, no, dla mnie to się nie gra <laughs> w głowie. Że po prostu ludzie za każdym razem, jak po prostu potrzebowali wyjaśnień, to sobie tłumaczyli to w różny sposób, nie? I jest tyle religii różnych od siebie, żeby... Dlaczego akurat ta jest dobra, tamta jest coś gorsza, albo jest inna po prostu, dlaczego się tak różnią? No bo jest wiara ludzka, nie? I każdy człowiek wierzy w to, co chce.
Oj, oj, ten!
Tak, nie wiem, czy warto korelować wynalezienie koła do telefonu. Nie wiem, czy to jakoś, czy to wam pomoże.
No.
Piąty, szósty wiek, czwarty może.
XI.
XI wiek, tak?
Tak.
Czyli na przykład starożytni
Kurwa, ile pytań o te koło? Dobra, dawaj dalej.
Natsu.
Natsu.
Aha, dobra, bo to jest o tych.
To w jakimś szóstym?
W wieku naszej ery, tak?
Tak.
I dobra, do ciebie jeszcze pytanko.
Natsu.
Natsu.
Dobra, to jest
Czy pytanie z influencerek?
Natsu.
Natsu.
Natsu. Natsu.
Natsu.
Tak jest.
To jest Mikołaj Kopernik.
Tak jest. Wiesz, przez kogo namalowany tutaj?
Co to za zestawienie, przepraszam, jest? A, okej, dobra, przeczytałem ty, dobra, ty to już przeczytałem.
Tak.
Mikołaj Kopernik.
Wynalazcy czy influencerzy, okej, dobra.
No, odkrył Amerykę. Bodajże w 1492.
A co zawdzięczamy Kopernikowi?
No, odkrycie, że Ziemia nie jest płaska.
A to jest Mikołaj Kopernik w końcu, tak?
To jest Mikołaj Kopernik.
No, no to w sensie on myślał ogólnie, że odkrył Amerykę i że dopłynął do Ameryki, ale on dopłynął do, w sensie on to nazwał Indiami?
To Mikołaj Kolumb.
Nie, właśnie inaczej. Nazwał Ameryką, a to były Indie.
Dobra, kto to jest?
Tak, tak. To jest Friz.
Friz, Karol Wiśniewski.
Tak jest.
Friz.
Friz.
No Friz.
Friz.
Karol Wiśniewski?
Tak, znany jako?
się nazywa? Friz.
Czym jest polon i rad?
To są pierwiastki odkryte przez Marię Skłodowską Curie, która dostała Nagrodę Nobla i fajnie.
Pierwiastki odkryte przez Marię Skłodowską-Curie.
Super.
Tak.
Polon i Rad.
Nie podpowiadaj, idź stąd.
No związki chemiczne, tak chciałem to powiedzieć jakby.
Czym są?
Związki chemiczne?
Bardziej podstawowy budulec materii.
No, poszło! Ktoś podpowiedział.
Atom?
Dobra, to są dwa pierwiastki.
Aha.
Czy wiesz może, kto je odkrył?
Pewnie Polon i Rad.
Siema
W sensie pewnie od nazwiska
Wiadomo, ta.
Jakiś pan albo pani Polon i pan i pani Rad.
Ta. To było małżeństwo.
Dwóch mężczyzn, Polon i Rad, dobra. Czym jest Polon i Rad?
Jezu, jakie tępe.
Tymi związkami chemicznymi.
Na pewno?
Tak.
Kuba Wojewódzki.
Kuba, no i dobra.
Kuba Wojewódzki.
Tak.
No Wojewódzki!
Skąd to wiedziałyście? Wow, super.
Siema, jestem Polon, cześć Jakubek.
Wiem, Kuba Wojewódzki.
Jak się mówi poprawnie, Mendel czy Mendelejew?
A, to są dwie różne rzeczy. To są dwie różne rzeczy.
Oba są poprawne.
Tak jest.
Mendelejew był chemikiem.
Tak jest.
Jest jego tablica.
Tak jest.
A Mendel to jest jednostka, w sensie ilość, tylko Nie pamiętam, ile tego było.
tak. Tak, ale zgadza się, jest to jednostka. Super.
Tak, tak.
Które określenie jest prawidłowe? Mendel
Też to wiedziałem, też to wiedziałem.
Mendelejew.
To drugie. Mendelejew.
Dlaczego nie Mendel?
Nie wiem.
Ej, jak się nazywa kompozytor?
Proszę bardzo, tak.
Mr. Beast. Mr.
Jaki kompozytor?
Beast.
Mr. Beast. Mr. Beast.
W którym wieku wynaleziono czołgi?
O kurwa, w którym wieku? Dałbym 20 albo końcówka 9... Początek 20. Ale nie mam pojęcia. Początek 20, koniec 19, coś takiego bym dał. No, taki wczesny, no coś takiego. Z czatu nie, kurwa, z pierwszej wojny światowej. <laughs> A nie z czatu, kurwa, z 1914, ale, bo wiem, że już były takie początki w pierwszej wojnie światowej, ale mogło się tak zdarzyć, że może przed 1914, tak chwilę na przykład, nie? Że na przykład w 1899 <laughs> kurwa, wynaleziono, no chuj wie. Wiem, że podczas pierwszej wojny światowej były początki jakby użytku czołgów, ale może wynaleziono je wcześniej, nie? Chuj wie. Mogli wynaleźć i nie korzystać, nie? Ty, a właśnie, a Da Vinci miał ten taki okrągły pojazd, który, a nie, ale on się chyba nie zalicza do czołgu. Ale był taki jakiś ten, jakiś muzeum kiedyś widziałem, że taki był okrągły Da Vinciego, nie? Okrągły, co był na tak, to był czołg? No nie wiem.
Czołgi wynaleziono w XX wieku.
Super.
A wiadomo w którym roku? A.
Nie, wcześniej. No to XIX.
Stricte pierwszy czołg to pierwsza wojna światowa. A, okej.
Twierdzili, że koło zostało wynalezione w XVI wieku. Teraz mówi, że czołgi. To jest bardzo szybki przeskok koła do czołgu.
To kiedy zaczęto walczyć na czołgi?
W pierwszej wojnie światowej.
<laughs> Strzeliła.
W XVI wieku?
O!
XVII albo XX.
Jezus.
Trochę rozstrzał, to jest 300 lat różnicy.
XV?
Czyli pod Grunwaldem już używano czołgów.
Nie. Nie.
No, krzyżacy mieli czołgi.
nie. W XIX?
Czyli już Napoleon korzystał z czołgów, tak?
XIX, XVIII?
XVI?
W XVI.
Czyli już w latach 1500 w średniowieczu.
Nie, dalej. XVIII.
A wiesz, kim jest ten pan?
Ronaldo.
On nie śpiewa.
A mógłby.
Ronaldo. Co on robi?
Gra w piłkę.
Kopie, Kurwa, napompowany balon.
Gra w piłkę.
Ronaldo.
Tak.
Cristiano
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. <laughs> Cristiano Ronaldo.
Jak się uśmiechnął.
Cristiano Ronaldo.
Zgadza się.
Stephen Hawking. Astrofizyk. Pozdrawiam. Ale jestem kurwa dobry.
Stephen Hawking.
Super.
No wygląda jak niepełnosprawny mężczyzna, który jest jakimś reżyserem.
<laughs>
Bardzo znany.
To nie jest twórca Facebook.
Tak, twórca Facebooka. Tak, Mark Zuckerberg we własnej osobie, proszę państwa.
Steven.
Steven Jobs, dobra.
No, on iPhony wymyślił.
Steven Jobs? Jobs chyba.
Natka.
Mata.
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 Mata, Maczek, raper.
Raper Mata.
Ilu ludzi stanęło na Marsie?
Zero.
Zero.
Tak jest.
5?
Ale był łazik, który jeździł po Marsie.
O kurwa, mój kumpel tam odpowiada do jest.
<laughs> Proszę, który to jest on? Pośmiejmy się razem.
Czech?
Dwoje?
Czech? Czech, Polak i Rusek stanęli. To w sumie było ich trzech.
Dwójka osób. I kto był pierwszy, facet czy kobieta?
A, kobieta.
Facet? Ja myślę, że 5.
Była w tym kobieta jakaś?
I ludzie są tak tępi, że to jest insane, nie?
pewno.
I co powiedziała, jak stanęła na Marsie?
Duże.
<laughs> Wow, to bardzo elokwentna była.
Doda to jest.
Doda, tak jest.
Doda. Doda.
Dorota Radczewska.
Myślę, że Doda.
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 Co wynalazł Gutenberg? Do
Uuu, pismo, nie? Czy nie? Druk bardziej, a druk, no. Druk. Ta, tam była pierwsza wydrukowana przez niego książka, która w ogóle chyba była przez jakiś czas na terenach Polski, nie? <laughs> Pismo Święte wymyślił. Ona była przez jakiś czas, nie? Ta książka pierwsza wydrukowana. Nie? No jak nie? Prasę drukarską. U mnie w domu jest dalej? A no właśnie.
Ciebie pytanko.
Gutenberg wynalazł prasę.
A, prasa drukarska.
Bardzo dobrze, świetnie.
Mnisi wcześniej dużą część życia poświęcali pewnemu zajęciu, a jego wynalazek im to odebrał.
Ważenie eliksirów.
W dawnych czasach.
Medytowali, uprawiali jakieś...
Seks.
Jaki wynalazek mógłby to zabrać?
Wibrator.
Coś typu lampa, ale lampę ktoś inny wynalazł.
Co miałaby lampa do tej Biblii?
Co Biblia to coś z chrześcijaństwem? No nie wiem.
Jakie mogą być wynalazki powiązane z chrześcijaństwem?
Krzyż, świecznik.
Żelazko.
Gutenberg wynalazł krzyż. <laughs> Jakby mega dobra.
Ma to coś wspólnego z Biblią.
Z Biblią? Czyli może pismo?
No oni wpisywali
Też tak bym powiedział.
Tak. I Gutenberg zabrał im tę robotę. Dlaczego?
Bo miał monopol, otworzył firmę.
Aha, dobra, to on, Maszynę do pisania albo drukarkę. Coś takiego.
Poletę wynalazł. Gazety były trochę później.
Z maszyną do pisania.
Nadia, dalej.
Kim Kardashian.
O Boże, to ja bym nie wiedział, kto to jest.
Kim Kardashian?
Kim Kardashian.
Kardashian.
Kim Kardashian.
Kim Kardashian.
To jest Kardashianka?
Tak, tak.
A, Kim Kardashian.
Tutaj
Jakiś... To jest Newton? Czekaj, napisałeś to, jak już czat napisał. Też teraz już wiem, kurwa. Wygląda jak Wiedźmin, przestań pierdolić. Geralt z Rivii.
Czy to jest Newton?
Tak jest.
Isaac Newton, tak.
Tak.
Jakby związane z kosmosem i z fizyką. A, Kolumn... Nie.
Kopernik chyba.
Nie do końca, chociaż widzę, że tu Lunetę chyba.
Chłop się załamał.
No to nie wiem.
Kolumn?
Kopernik?
Kopernik z tęczą?
Dziwne?
No to jeszcze raz ty.
To jest Kopernik z tęczą.
Nie.
No, Mikołaj Kopernik.
Nie.
Nie?
Nie.
Okej. Wygląda jak ten Yuri Gagarin, tak szczerze.
A akt spadania jabłka na ziemię jest, czy tam na głowę, czego jest aktem? Co udowadnia?
Eureka! Takie wiesz.
Wiesz czy nie wiesz?
Ja wiem, już się cieszę.
Kto to jest?
Ariana Grande.
A czemu się cieszysz?
Bo jest fajna.
Bo jest fajna. A czemu jest fajna?
Bo ładnie śpiewa.
Ariana Grande.
Okej, widzę, że aż chórek zrobiłyście.
Ariana Grande.
Ariana Grande.
Ariana Grande.
Kto to jest?
Grande.
Ariana Grande, no pewnie, że tak.
Z czego zasłynął Gagarin?
Gagarin
Yuri Gagarin, pierwszy człowiek w przestrzeni kosmicznej. Pozdrawiam serdecznie.
Z tego, że był pierwszym człowiekiem w kosmosie.
Tak jest.
Że jako pierwszy na Marsie?
On osiągnął coś mniej niż właśnie Armstrong.
Coś w medycynie, tak? O Boże, to jakiś dowódca, przywódca taki.
Trębacz taki.
A może to był jakiś zdrajca taki?
To był kumpel Armstronga, on grał na saksofonie Gagarin.
Bez sensu chyba.
No. On lubił kwestie przestworzy, przestrzeni kosmicznej, takie tematy go interesowały.
No, cię ucieki, wszystko tak, czytałem.
Astrologiem.
Gdzie jako pierwszy się znalazł?
Potrzebuję swojej wkrętarki, a to chyba tobie już ją pożyczyłem. Tak, Ignacy. Mamy u siebie. Mamy u siebie. Mogę ci ją... A na dzisiaj mogę ci ją podrzucić, jak chcesz.
Cześć, Buraczek.
Jakiej?
No na Marsie to już było.
Jak tam Dzionek, Savio? Dobrze, dobrze.
Yuri Gagarin jako pierwszy człowiek znalazł się na Marsie, tak?
Nie no, jako pierwszy to nie.
A jako który?
Drugi.
Też lądowało na Księżycu chyba.
Nie, Rosjanom się nie udało.
Nie.
Ja tylko pamiętam, że on w szachy grał.
Wiesz?
Lexi.
Będziesz wiedziała.
Lexi Chaplin.
Wiedziałem, że będziesz wiedziała.
Porzuć mi ją, dobrze jakoś wieczorkiem?
Lexi, Lexi, dobra.
Git, git.
Lexi Chaplin.
Lexi Chaplin.
Lexi Chaplin.
Lexi.
Lexi.
Lexi Chaplin.
Jak się mówi poprawnie? Pascal czy hektopascal?
To są dwie różne rzeczy. Pascal to jest jednostka, a hektopascal to jest większa jednostka. Pozdrawiam.
Hektopascal jest jednostką, Pascal też jest jednostką albo nazwiskiem, więc w sumie można mówić tak i tak.
Tak, tak, to prawda, to prawda.
Pascal.
Czemu nie hektopascal?
Nice.
Nie wiem.
Oglądasz czasem prognozę pogody?
Ale to, że z hekto oznacza 100, to bym nie powiedział, nie pamiętałem tego. Że hekto to jest, oznacza, że 100 razy więcej. Ale w sumie hektary. No, to bym doszedł do tego po czasie.
Tak.
I nie mówią tam o hektopaskalach?
Nie.
No to co innego.
Pascal to zasada. Mhm. Pascal to jest kurwa po prostu gotuj, kretynia, a nie tam pierdolisz mi, że zasada.
Bo Pascal to jest nazwisko, a hektopascal to ciśnienie się mierzy.
A co, to jest jedno, a co to Jednym i drugim się mierzy ciśnienie, po prostu jedno jest coraz większe.
Okej. A,
No, The Rock, Dwayne Johnson.
Dwayne Johnson, tak.
Dwayne fucking Johnson.
Bardziej go znasz jako aktora czy jako wrestlera?
Jako aktora.
No, The Rock, tak, pan Kamień.
The Rock.
Dwayne Johnson.
Pan Kamień.
The Rock.
Dwayne Johnson.
Mr. Rock.
Płynie w światłowodzie.
O. Światło.
Światło? Światło, tak, fotony, tak, chodzi o wiązkę światła.
Pozdrawiam.
Prąd.
Prąd.
Słucham?
Prąd.
<laughs> Słucham, coś ty kurwa powiedział?
Internet.
<laughs> Powtórz to prosto do... Jeszcze raz mi to powtórz.
Internet, internet.
Prąd.
Światłowodzie?
<laughs> Coś ty powiedział?
Jony.
Nie.
Nie płyną jony?
No. Prąd.
One driftują.
No właśnie, nazwa, co ci mówi nazwa?
Wjeżdżają bokiem.
Światło, ale światła nie...
Spójrz mi i to powtórz.
Nie da się przetransportować.
Prąd, coś ty powiedział?
Prąd.
Światło i woda. Nie no, prąd, internet?
Prąd? Nie, zasięg.
Internet!
W sensie
Co płynie w światłowodach? Internet?
zasięg, nie wiem, internet, o.
O Jezus.
Co tam płynie? Światło, wód.
No co, światło i woda? No nie.
No Boże.
Nie, wód jest od przewodu.
No właśnie.
No to co tam płynie?
No nie, tam po prostu prąd płynie z prędkością światła.
Nie.
Logan Paul.
Tak jest.
Logan Paul. Logan Paul, influencer amerykański.
Logan Paul.
Logan Paul.
A, jak widzicie, za mało wiem o naukowcach, dlatego was serdecznie zapraszam na odcinek o Marii
Fajny. Fajny odcinek, podobał mi się.